Nie jestem przyzwyczajona do tego, żeby cały czas mówić o, sam, o samej sobie, bo ważne jest to, co, co dokonaliśmy, ale również jest ważne to, żeby skonfrontować. Wcześniej pan przewodniczący nie miał okazji nam tego powiedzieć, bo nikt go o to nie zapytał. Nie wiem, czy ktoś będzie mógł, miał w planach o to zapytać, a to bardzo ważne informacje przekazane przez pana przewodniczącego, że on jest w gminie. Bo chodzi o to, żebyśmy nie mówili o tym, co, co robimy w własnych społecznościach dla osób, które czasami o nas nie wiedzą. Pan przewodniczący jest osobą, która zawsze w tej gminie się dla nas znajduje. Możemy do niego iść, iść, tak samo wy. Pan wójt to samo, też jest taką osobą. Stowarzyszenia to są kolejne elementy takiej społeczności, które są do waszej dyspozycji. No i to jest bardzo ważne. Nie wiem, teraz pytanie dla dziewczyn. Ile kół, kół organizacji jest na terenie szkoły? Oprócz Klubu Europejczyka, czy jest coś jeszcze?
Hmm, bardziej koła zainteresowań myślę.
Ile takich kół zainteresowanych?
Są dużo.
Z każdego Kto jest w Klubie Europejczyka?
Przedmiotowe koła.
A kto jest w kole zainteresowań? A czemu reszta nie jest w kole zainteresowań?
Bo dopiero szukają tych zainteresowań.
Jeszcze, jeszcze szukają dopiero pasji. No to właśnie powiem wam, że, że tą pasję trzeba znaleźć już teraz, bo później już będzie za późno czasami. Budzimy się, nie wiem, w wieku dwudziestu pięciu lat i niektórzy mają ze sobą doświadczenia tylko ze szkoły. To czasami są przykre doświadczenia, ponieważ pracodawcy, którzy dzisiaj poszukują osób, poszukują osób, które nie ukończyły jedynie szkoły, które jakby działały w organizacjach, tak jak ja lub Mateusz, które mają już ten dorobek, które poznały ludzi, otworzyły się na tych ludzi, działały w organizacjach i mogły z-, mogą się pochwalić już jakimś dorobkiem, mimo iż czasami się wydaje niektórym, że jak to mam dwadzieścia parę lat i oni chcą, żebym już miała jakieś doświadczenie. No tak, no chcą, żebym miała doświadczenie i to doświadczenie można zdobywać działając w organizacjach. Tak jak już tu pani wspomniała, wystarczy piętnaście osób, żeby stworzyć takie stowarzyszenie, które może pozyskiwać środki, ale zwykłe stowarzyszenie wystarczą trzy osoby, które jakby mają wspólną pasję. I to jest rzecz, którą jest jakby dla mnie najważniejsza. W dążeniu do tego i szukaniu sojuszników jest znalezienie, w ogóle dowiedzenie się, czego ja chcę. Czyli działanie w różnych y, kołach zainteresowań. Jeżeli teraz nie będziecie działać y, w kołach zainteresowań, dzisiaj w kole plastycznym, jutro w kole y, z W O S u i nie dowiecie się, czego tak naprawdę chcecie, to nie znajdziecie sojuszników do tego, co możecie później robić. A żeby zrobić coś więcej, musicie znaleźć takich sojuszników i oni są już teraz, w takich początkach, najbardziej ważni. Ja mówię, zaczynałam tak jak dziewczyny, startując na Sejm Dzieci i Młodzieży. Dawniej to było trochę inaczej zorganizowane, ponieważ trzeba było napisać pracę na odpowiedni temat. No i wtedy, jeżeli komisji się to spodobało, można było zostać posłem na Sejm Dzieci i Młodzieży. Ja zostałam takim posłem na Sejm Dzieci i Młodzieży trzy razy. Teraz już wiemy, że można zostać tylko raz.
Może to i dobre ograniczenie, aczkolwiek yy, zawsze to też jest jakiś niedosyt później, jeżeli te, te dziewczyny same odczują to, yy, że zostanie ten niedosyt. Ale wracając z pierwszej sesji, tak jak Mateusz, historię Mateusza, zostałam radną Młodzieżowej Rady Miasta Kalisza. Czyli to też było jakby już zaraz po tym, jak przyszłam do liceum. Nie chciałam jakby zostawić tego, nie chciałam pójść w niepa- zostawić w niepamięć tego, że gdzieś mogłam coś zrobić dla danej społeczności. I tak jak Mateusz mówił, działamy, byliśmy opiniodawczym organem Rady Miasta. Poznałam tam bardzo fajnych ludzi, radnych, aktualnych, wiceprezydenta, prezydenta, czyli osoby, które czasami wydają się nam, patrzą dla nas z gazety lub z, z zaszklanej, z szklanego ekranu telewizji, a one są do nas dostępne. Tak jak już wcześniej tutaj pan wójt, pan przewodniczący wspominali, oni są do nas dostępni, bo wystarczy do nich się przejść. Także to nie jest takie trudne, wystarczy, nie wiem, gmina akurat tutaj mamy naprzeciwko, także zawsze można ten krok wykonać. Następnie na studiach, to też jest ważny element, żeby poznać różne środowiska. Ja aktualnie przez ostatnie półtorej roku byłam przewodniczącą Studenckiej Rady Miasta Poznania i tutaj też poznawałam dużo ludzi, dużo osób, które były osobami z pasją i które trafiły do mojej organizacji pochodząc z różnych środowisk i y, strasznie było to fajne, że y, reprezentowały różne zainteresowania, bo to nie jest ważne, żebyśmy skupiali wokół siebie osoby, które są tych samych zainteresowań, ale to jest też również ważne, ale które będą nas uzupełniały, bo czasami nie wiemy my wszystkiego, tak jak już pan wójt powiedział. Ważne są osoby, które nam podpowiedzą, bo wiedzą coś z innej dziedziny. No i my, tak jak też Mateusz tutaj teraz będzie organizował w Kaliszu budżet obywatelski, w Poznaniu również wspieraliśmy takie inicjatywy jak budżet obywatelski. Sama napisałam trzy projekty do takiego budżetu obywatelskiego, no i one przeszły i, i są realizowane, także to, to bardzo cieszy. I tak jak pani tutaj powiedziała, że najważniejszą rzeczą, która, da, która nam daje tą działalność społeczną, to nie są pieniądze, bo tych pieniędzy nie ma. Tutaj jest wdzięczność ludzi, czyli was, i zadowolenie, że możemy coś zmienić, że mamy realny wpływ. I to jest najważniejsza zapłata za tą działalność społeczną. I to później procentuje. Ważne, żeby zdobywać pieniądze w inny sposób i ważne, żeby też działać, bo działanie spełnia nasze inne potrzeby, te bardziej duchowe, bardziej emocjonalne, które są bardzo ważne w życiu, ale o tym na pewno będziecie kiedyś wiedzieć i może kiedyś wspomnicie moje słowa, że jeżeli się chce, to się szuka sposobu, jeżeli się nie chce, szuka się powodu. I mam nadzieję, że będziecie szukać więcej tych sposobów niż powodów.
Dziękujemy za zabranie głosu.
Bardzo dziękujemy również wszystkim Państwu za udział w debacie oraz podzielenie się z nami Waszą wiedzą i doświadczeniem. Jesteśmy przekonane, że młodzież może zmieniać świat i kreować swoją lokalną rzeczywistość. W tych działaniach niewątpliwie istotne jest wsparcie dorosłych, których możemy szukać w szkołach, instytucjach poza, pozarządowych oraz w samorządach terytorialnych.
Zakładając nieformalne grupy młodzieżowe, możemy zdobywać nowe doświadczenia oraz promować ich aktywność społeczną. Doświadczenia naszych starszych kolegów będą stanowić dla nas inspirację do podejmowania działań, które mogą wpłynąć na zmianę otaczającej nas rzeczywistości. Wierzymy bowiem, że zaangażowanie młodych ludzi w działania na rzecz ich środowiska lokalnego zostawi ślad, który będzie procentował w ich dorosłym życiu.
Teraz przejdziemy do podziękowań za udział w dzisiejszej debacie. Dziękujemy panu Hieronimowi Kasprzakowi, wójtowi gminy Ceków Kolonia. Panu Józefowi Majewskiemu, przewodniczącemu Rady Gminy Ceków Kolonia. Panu Karolowi Marczakowi, radnemu gminy Ceków Kolonia, zastępcy przewodniczącego Stowarzyszenia Cekowizm tysiąc dwieście dwanaście. Pani Agacie Hubert, radnej gminy Ceków Kolonia, przedstawicielce, przedstawicielce Stowarzyszenia Kamyczek. Pani Żanecie Różańskiej, przewodniczącej Rady Rodziców Zespołu Szkół w Cekowie Kolonii. Panu Mateuszowi Banasiewiczowi, przedstawicielowi Młodzieżowej Rady Miasta Kalisza, uczniowi trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Kaliszu. Pani Joannie Przybylskiej, absolwentce naszego gimnazjum, byłej radnej Młodzieżowej Rady Miasta Kalisza oraz byłej przewodniczącej Studenckiej Rady Miasta Poznania, pracującej w Wielkopolskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Pani Małgorzacie Muchlewicz, dyrektorowi Zespołu Szkół w Cekowie Kolonii, a zarazem nauczycielce W O S u w Gimnazjum imienia Adama Chełmińskiego w Cekowie Kolonii. Oraz pani Teresie Chrzęściewskiej i pani Urszuli Domierackiej za pomoc w przygotowaniu debaty. A na zakończenie poprosimy o podsumowanie dzisiejszego spotkania panią dyrektor, panią dyrektor Małgorzatę Muchlewicz.
Dziękuję bardzo.
Kochani, zanim przejdę do podziękowań, chciałabym jeszcze tylko zwrócić Wam uwagę na to, że zadaniem szkoły jest również wdrożenie Was do tego, abyście umieli współdecydować i decydować. Oczywiście na terenie szkoły to Wasze współdecydowanie i decydowanie o pewnych rzeczach y, musi zawsze odbywać się zgodnie z przepisami prawa. Zgodnie z przepisami prawa w szkole funkcjonuje taki organ, którego funkcjonowanie określa ustawa o systemie oświaty, jakim jest samorząd uczniowski. I właśnie w ramach tego samorządu uczniowskiego macie wpływ na działania szkoły, macie wpływ na to, co się w szkole dzieje. Poprzez klasowe rady uczniowskie, przy pomocy opiekuna samorządu uczniowskiego działacie w samorządzie, w szkolnym samorządzie uczniowskim. I to przecież nikt inny jak wy, jako przedstawiciele uczniów, opiniujecie dokumenty szkolne. Opiniujecie, macie wpływ na zapisy w statucie szkoły, macie wpływ na zapisy w zasadach wewnątrzszkolnego oceniania, macie wpływ na zapisy w waszych regulaminach klasowych i wiele innych dokumentów. To przecież wy przychodzicie z propozycjami, w jaki sposób podjąć jakieś działania, chociażby przykładem jest dzisiejsza debata. To właśnie wy proponujecie i nieraz się targujecie ze mną, tak? W jaki sposób mamy obchodzić pierwszy dzień wiosny. Także kochani, my staramy się, abyście mieli wpływ na to, co dotyczy was, ale nie tylko. To, co dotyczy nauczycieli, co dotyczy organizacji zajęć. Oczywiście wszystko zgodnie z literą prawa. Także ja w tym momencie bardzo się cieszę, że podjęliście się trudu zorganizowania i przeprowadzenia tej debaty. Dziękuję bardzo Wam, dziękuję bardzo Pani Uli Domierackiej, Pani Teresie Krzęśliwskiej, bo to właśnie Wy przyszliście do mnie do gabinetu z propozycją przeprowadzenia tej debaty, z czego się bardzo cieszę i ze swojej strony gratuluję sposobu przygotowania. Ale drodzy Państwo, ja bardzo się cieszę, że zebrani Państwo wyraziliście ochotę i chęć przybycia do naszego gimnazjum, do naszej szkoły, aby uświadomić naszą młodzież, co tak naprawdę mogą robić jako uczniowie oraz w przyszłości potencjalni obywatele tej gminy. To właśnie oni dzisiaj się uczą, podpatrują, stąd też propozycja Młodzieżowej Rady Gminy, bo chcą się uczyć, W przyszłości zastąpią nas i będą musieli ponosić za swoje decyzje odpowiedzialność. Bardzo się cieszę, że Państwo umożliwiliście nam przeprowadzenie lekcji zupełnie innej. Bo prawda jest taka, że możemy wziąć książkę, zeszyt, film, wyświetlić, przeczytać, ale nie o to chodzi. Spotkanie z Państwem, spotkanie z osobami, które mają wpływ na to, co się dzieje w tym najbliższym otoczeniu, w najbliższej społeczności, w której młodzież mieszka, ma większy wymiar. Zupełnie inaczej będą pamiętać Państwa słowa, inaczej pamiętaliby słowa moje na przedmiocie wiedza o społeczeństwie yy, czy nauczycieli. To jest kolejna inicjatywa Poznania Państwa, ponieważ przypomnę, że w roku ubiegłym gościliśmy na sesji Rady Gminy Ceków Kolonii. I to Państwo umożliwiacie nam, aby oni w przyszłości nie siedzieli w domach, w fotelu, przy telewizorze i wyrażali swoje niezadowolenia, niezadowolenie z czegoś, ale aby biorąc przykład od najmłodszych uczestników do bardziej doświadczonych, po prostu aktywnie w tym życiu gminnym uczestniczyli, aby byli pełnoświadomymi obywatelami Polski, a nawet i świadomymi obywatelami Europy. Za to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że sposób przeprowadzenia tej debaty i te wiadomości, które zdobyliśmy wszyscy, bo również my się czegoś nauczyliśmy, pozostanie w nas na wiele, wiele lat. Na zakończenie chciałabym odnieść się do słów Joasi, bo tak jak powiedziała, zaczynała u nas, będąc posłanką Sejmu Dzieci i Młodzieży, ale nie ona jedyna. W roku ubiegłym nasze tradycje są długie w tym zakresie. W roku ubiegłym Patrycja Miętkiewicz i Nikola Konopa właśnie miały ten zaszczyt i reprezentowały naszą gminę w Sejmie Dzieci i Młodzieży. Dwa lata temu, dwa lata temu, trzy bodajże, trzy, przepraszam, Tomek Różański i Dominik Michalak również reprezentowali gminę Ceków Kolonii. W poprzednich latach w Sejmie w ławach poselskich zasiadała Joasia Przybylska, którą już poznaliśmy, Marta Nowak, Ada Kapłonek, których już tutaj nie ma wśród naszych uczniów, ale gdzieś realizują te swoje pasje. I oczywiście Marta Chrzęściewska, także tutaj taki wątek prywatny. Pani Chrzęściewska ma doświadczenia zarówno w domu, jak i te spostrzeżenia córy przełożyła również na działalność naszej, naszej szkoły. Także mamy nadzieję taką, że oprócz tego, że wy się wzbogaciliście Wiedzę i umiejętności podczas dzisiejszej debaty. Mam wielką nadzieję i życzę Oli i Ani, abyście również w tym roku reprezentowały nasze gimnazjum, ale przede wszystkim gminę Ceków-Kolonia w poselskich wodach. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Dziękuję.